Hej, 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 z tej strony Abaj i witam was dzisiaj bardzo serdecznie w kolejnym, już siódmym odcinku z Sunset Overdrive. No i słuchajcie, jak pewnie pamiętacie, ostatnio niestety opuścił nas tutaj jeden z bohaterów. Mowa tutaj dokładnie o Walterze, który niestety rozbił się o niewidzialną ścianę podczas ucieczki z Sunset City. Tak na dobrą sprawę udało nam się, słuchajcie, przeżyć to wszystko, ten eksperyment, gdyż, no cóż, uratował nas, poświęcił się tutaj dla nas. Natomiast, no cóż, dzisiaj, słuchajcie, musimy niestety dalej kontynuować już bez niego i chcąc nie chcąc udajemy się tutaj do Małego Tokio, gdyż tak tutaj e, zwała się bodajże dzielnica, którą mamy odwiedzić, którą tutaj e, wspomniał, słuchajcie, Floyd, tylko wiecie co, ja to sobie zbiorę o to dziadostwo, dziękuję. Tak jak już, słuchajcie, widzimy, to w sumie zbierzemy to sobie. E, I udamy się właśnie do tej dzielnicy, do tego Małego Tokio, słuchajcie, tutaj do tego muzeum, swoją drogą fajne holograficzne tutaj, e, słuchajcie, coś na przystanku, te rozkłady jazdy. E, Gdyż ponoć właśnie w tym muzeum, tutaj wracając do tej mojej głównej myśli, mamy znaleźć gościa, który pomoże nam w ucieczce z miasta i coś czuję, że słuchajcie, tak będzie, tak sądzę. Natomiast słuchajcie, z takich ciekawych rzeczy tutaj jak sobie lecimy, to z tego co patrzyłem, w tym momencie, już to sobie akurat pominę może zbieranie tego, <laughs> widzę, że będę musiał, słuchajcie, rzeczywiście kiedyś to poogarniać, ale nie wiem, czy to jest dobry czas. Natomiast z tego co, słuchajcie, patrzyłem, z takich ciekawych rzeczy, to ogólnie jesteśmy gdzieś tak w czterdziestu procentach gry, tak plus minus, zostało nam tutaj jeszcze z sześć, osiem odcinków, coś takiego do końca, bo stwierdziłem, że sobie po prostu trochę zaspoileruję, e, ile, słuchajcie, mamy jeszcze, że tak powiem, fabuły.
Dlaczego właściwie nazywamy ich bysiorami? Czy to słowo coś znaczy?
W sumie nie wiem, czy to coś znaczy, podejrzewam, że tak, podejrzewam, że tak, no ale w sumie cholera tam wie, cholera wie, w każdym razie no, słuchajcie, z takich ciekawych rzeczy. Inna sprawa ciekawa jest taka, że w momencie, kiedy, słuchajcie, już to oglądacie,
A więc ten Brylcreem jest ekspertem do spraw skautingu i drużynowym. Wraz ze swoim zastępem maszerował w paradzie na premierze Overcharge'a i najwyraźniej zostali zapędzeni do japońskiego muzeum.
Co to znaczy starszy skaut?
To nie jest zgraja dzieciaków piekących pianki i wiążących węzły. Są starsi, skupieni na przydatnych umiejętnościach. Wolontariusze, konserwatorzy i takie tam.
A, czyli taki antyja.
Hej, to z twoich ust padło.
okej. Natomiast słuchajcie, jeszcze tutaj zanim e, przejdziemy sobie do niego, w sensie do starszego właśnie tutaj skauta i tak dalej, ja może sobie tutaj sprawdzę, bo jak widzieliście, mieliśmy tutaj takiego dosyć mocnego laga i w sumie jestem ciekaw, czy to coś poważnego. Podejrzewam, że nie. Podejrzewam, że po prostu tutaj e, coś, słuchajcie, się zadziało, ale tak dla pewności zrobię tutaj sobie pauzę i widzimy się dosłownie za momencik. Okej, słuchajcie, z tego co tutaj zdążyłem się zorientować, bo to po prostu jakiś losowy glitch, to że na samym początku w sumie, no cóż, zdarza się, słuchajcie, zdarza się, natomiast tutaj chciałem jeszcze coś dopowiedzieć. Otóż, słuchajcie, w momencie, kiedy to właściwie nagrywam, e, jakoś tak się fajnie złożyło, że jestem już tutaj po maturkach i chcąc nie chcąc, no cóż, myślę, że jest to fajna sprawa, w sensie od teraz myślę, że te odcinki, których, jak mówiłem, zostało tutaj stosunkowo niewiele, mimo wszystko, w sensie jakieś sześć osiem odcinków, będą się pojawiały troszeczkę częściej, może bardziej regularnie, w sensie tak sądzę.
Myślę, że to po prostu fajna sprawa. E, w każdym razie, słuchajcie, w każdym razie, słuchajcie, docieramy tutaj sobie do tego Muzeum Japonii, do e, Bryllcreama, jakkolwiek się czyta, słuchajcie, jego piękny nick, imię i tak dalej. No i słuchaj, zobaczymy, słuchajcie, co on tutaj dla nas ma, ten starszy scout bodajże?
Zamknięte. Nie dam się pokonać zamkniętym drzwiom. Plan B. Na dach!
No okej, dobra, no to w takim razie lecimy tutaj sobie na dach. Podejrzewam, że to jest całkiem dobra opcja. Ehm, tylko tutaj znajdźmy sobie, słuchajcie, miejsce, które pozwoli nam się wybić, bo... O, dobra, właśnie. Nie jest to takie oczywiste.
Jestem ninja włamującym się do japońskiego muzeum.
Ehm, <laughs> no, dokładnie, lepiej bym tego, słuchaj, nie opisał.
Jakim cudem tu jesteś?
Szukam kolesia zwanego Brylcreem.
Drużynowy Brylcreem zaginął.
Cóż, może pomogę wam go znaleźć.
Może ci najpierw pozwolę przeżyć.
Kawał fiutka, nie?
Zdrada! Pojmać Forkim i wygnać ją z naszych szeregów!
Luzuj, Mussolini.
Jestem drużynowym, a to moja drużyna!
A, no weź. Powiesz mi, gdzie jest Brylcreem, czy nie?
Chcesz, by wrócił Brylcreem? Musisz robić, co mówię.
No cóż, chyba nie mam innego wyboru, ale powiem wam szczerze, że gość jest strasznym tutaj... Też nie się rządzi, tak? Nie, nie żeby co, nie lubię takich ludzi, którzy rzeczywiście tak, e, tak uważają, że ich taka pozycja jest, wiecie, najważniejsza i w ogóle nie dają tutaj, że tak powiem, żadnej opcji do negocjacji. No cóż, pomów z Nortonem, pomów z gościem, który ma cholera na imię tak samo jak antywirus. No, no dobra, nie, nie, nie oceniam, ale to coś mówi, to słuchajcie, coś mówi.
Moja drużyna próbowała namierzyć Brylcreema radiem, ale słychać tylko to.
Lekarze zalecają wypijanie siedemnastu puszek Overcharge'a na dzień i...
Radiostacja znajduje się tutaj. Jeśli zniszczysz wszystkie nadajniki wokół wieży, szanse na znalezienie drużynowego Brylcreema wzrosną. Myślisz, że dasz radę to zrobić?
Boże, ma jeszcze swoich pucybutów. Najgorzej, najgorzej po prostu. No ale czy damy radę? No pewnie, że damy, cholera. To, to jesteśmy my, w sensie jesteśmy głównymi bohaterami. Dlaczego mielibyśmy sobie, słuchajcie, nie poradzić? W sensie, nie żeby co, ale no, tak, słuchajcie, ma być, tak ma być. W każdym razie, słuchajcie, odblokowaliśmy tutaj sobie powietrzny sprint. Zobaczmy w ogóle, co to jest. Ehm, tutaj to są nie pułapki, tylko jak już chyba manipulatory, chociaż w sumie nie wiem. Ehm, ewentualnie mogą to być wzmocnienia, chociaż w sumie Tutaj nie wiem, to są unikalnie ten, okej. Czy mamy w ogóle to do ogarnięcia? Nie wiem w sumie, nie mogę tego znaleźć. Eee, wydaje mi się, że nie wiem, po prostu może tego nie widzę. Chociaż, yy, no nie wiem, potem sobie, słuchajcie, może sprawdzimy. Zobaczymy. E, w każdym razie, okej, w najwyższym punkcie. A, okej, dobra, to jest po prostu taka umiejętność, która e, jest cały czas. Dobra, myślałem, że musimy to wyekwipować, wybaczcie.
Nie musiałam nawet zaglądać na GameFAQs.
No, dokładnie, dokładnie. Dokładnie. Natomiast no, jest to taki, e, nie chcę mówić double jump, ale powiedzmy, że dodatkowy czas tutaj w powietrzu, w sensie taki, Boże, to się, słuchajcie, fachowo nazywało generalnie e, dash. O, to, to jest generalnie bardziej dash, jeżeli chodzi o ruchy. No w sumie fajna sprawa, w sensie myślę, że się może przydać. I jest taki naturalny, nie, nie żeby co, ale to jest akurat ważna, słuchajcie, sprawa. Natomiast dobra, mamy Blade Bota. Cześć Blade Bocie, e, witam cię tutaj, witam wjeżdżam. Witam cię tutaj, mój drogi przyjacielu, czy chcesz się tutaj ze mną zapoznać? Pewnie, że chcesz. Ja mam tutaj fajną pukawkę, mam moje High Fidelity, którym jak zwykle będę tutaj cię atakował po prostu do bólu. E, dobra, słuchajcie, raz... E, no chodź, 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 nie chowaj się tutaj, nie chowaj się tutaj. Ogólnie rozwalimy sobie te roboty, nie żeby, nie żeby co, ale myślę, że to jest dosyć przydatne. Dobra, mamy, słuchajcie, to załatwione. Oczywiście tam jest ich trochę chyba więcej, no dokładnie, ale, że tak powiem, to nie jest, słuchajcie, główny cel. Głównym celem dzisiaj jest rozwalenie tutaj transmitera.
To pić Overcharge!
Jedyny sposób przetrwać to pić overcharge, no, no tak, tak średnio bym powiedział, tak średnio. Dobra, tutaj spróbujemy was załatwić, okej. Okej. Tutaj spróbujemy w ogóle sobie walnąć troszeczkę z mele, w sensie to mele, z tego co w ogóle widzę, tak ogólnie w wielu przypadkach może nie jest najlepszą opcją, ale z drugiej strony, cóż, czasem, czasem fajnie, słuchajcie, ponapieprzać po prostu z kija, a raczej z łomu, to jest chyba łom bardziej z tego co pamiętam, a jakoś taką, wiecie, świeżość to dodaje. E, w każdym razie, dobra, tutaj widzę, że te boty załatwiono, jeszcze ten tutaj został, e, no chodź tutaj stary, chodź, no chodź mój przyjacielu, no, no, no cześć, no cześć, też cię lubię. E, dobra, słuchajcie, mamy tutaj, że tak powiem, oczyszczoną jakby pierwszą, powiedzmy, strefę, zostało ich tutaj jeszcze trochę, ale mimo wszystko i tak jest okej. Okej, nie wiem, dobra, cokolwiek, myślałem, że jest bardziej stabilna sytuacja. <laughs> O Boże. Dobra, niech, niech będzie, podoba mi się, podoba mi się sposób wskrzeszenia, dobra, niech będzie. W każdym razie, słuchajcie, jeszcze raz tutaj w takim razie spróbujemy. Wybaczcie z takiego małego faila. Jakoś tak nie spodziewałem się, że te roboty mnie tutaj, cóż, dojadą. Będę musiał, mówię, troszeczkę pozdobywać więcej e, ulepszeń i tym podobnych rzeczy. Nie żeby co, ale od ostatniego odcinka za bardzo nie miałem czasu tego zrobić, więc cóż, powiedzmy, że sam jestem sobie winien. E, w każdym razie, w każdym razie, też strategią jest to, żeby nie szarżować może aż tak mocno na te roboty, bo to widzę, że to się kończy troszeczkę, słuchajcie, słabo. E, a bardziej, nie wiem, poślizgać się tutaj. Tak myślę, że to nie jest głupie nawet rozwiązanie. E, dobra, tutaj spróbujemy sobie dashować. W sensie fajna, fajna nawet mechanika, muszę wam powiedzieć. Taka dosyć, no mówię, intuicyjna?
Tak, tak sądzę, w sensie jakoś taka, no nie wiem, jest naturalna, bo te dwa klawisze, w sensie, czy klawisze, no tak, klawisze, spacja i klawisze są dosyć blisko siebie, więc mimo wszystko jest to fajne rozwiązanie, jest naprawdę fajna sprawa. Ehm, w każdym razie, dobra, tutaj ciebie tutaj mamy, tutaj ciebie tutaj, <laughs> cokolwiek. Ehm, dobra, raz, dwa, raz, dwa. E, dobra, to jakąś odznakę żeśmy oczywiście dostali za zabijanie tych robotów Fisko, w sumie fajna sprawa. Ehm, dobra, tutaj mamy ciebie, okej, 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 no chodź, chodź tutaj dziadu. Dobra, dziękuję, widzisz jaka kooperacja, fajnie, fajnie. No, dobra, no to tak, słuchajcie, idziemy tutaj sobie, tutaj widzę, że jeszcze dwa roboty zostały, ale podejrzewam, że to już jest taka, nie wiem, nie chcę mówić formalność, bo tutaj też możemy w sumie zginąć, ale powiedzmy, że jest lepiej. Powiedzmy, że tutaj mamy więcej szansy, żeby to zrobić, szczególnie, że tutaj trochę wyleciało w powietrze. Boże, słuchajcie, te hi-fi tutaj chyba nie są najlepsze na tego robota, te pojedyncze tutaj cosie, to nasze magnum czy cokolwiek to jest, działa dużo, dużo lepiej. Dobra, tutaj rozwalamy to i dobra, wyłączamy to. Okej, w sumie poszło lepiej niż sądziłem.
Spodziewam, że nadajnik tak walnie.
No ja też się, słuchaj, nie spodziewałem, w sensie to był naprawdę mocny wybuch jak na nadajnik.
Wygląda na to, że narobiłam zamieszania.
Niekoniecznie. Czy ja wiem, że to można nazwać zamieszaniem? Tak, tak średnio, tak średnio bym powiedział. Dobra, em, tutaj... Okej, raz, dwa, nie, dobra, tutaj chyba po prostu wyżej musimy się dostać. Dobra, no okej, rozumiem. Myślałem, że po prostu, nie wiem, gra od nas oczekuje jakiejś dziwnej sekwencji, w sensie zaczęły się świecić, wiecie, te pierdolniki, nie, nie żeby co, nie żeby co. Natomiast jestem jednej rzeczy ciekaw, ponieważ tutaj e, najwidoczniej te roboty, e, te zombiaki chyba się za bardzo nie lubią. Jestem po prostu tutaj ciekaw, czy jeżeli byśmy zostawili to na odpowiednio długo, no to czy generalnie, nie wiem, by się wytępiło to wszystko nawzajem, czy, czy niekoniecznie. E, w sumie cholera wie, natomiast e, wiem na pewno jedną rzecz tutaj, że musimy się dostać jeszcze tutaj wyżej, w sensie musimy tutaj sobie tutaj wskoczyć, tutaj, okej. E, dobra, dobra, dobra i nie, to słuchajcie, chyba był ślepy zaułek. E, dobra, tutaj nie wiem, czy tutaj mamy się jeszcze wyżej dostać, nie rozumiem, zniszcz drugi transmitter, ale jak mamy się do tego drugiego transmittera tutaj dostać, bo ja kompletnie, słuchajcie, tutaj nie widzę... A, dobra, tutaj, tędy, okej, wybaczcie, <laughs> jakoś nie zauważyłem po prostu tej ścieżki na górę. Dobra, em, lecimy wyżej, raz, lecimy wyżej, dwa, okej, i jesteśmy na samej górze, dobra, to chyba było to.
Cześć, to ja, Fizzie! Włamanie i niszczenie mienia to poważne przestępstwa. Za chwilę zginiesz, łajdo!
Walczę z...
Fizzie i Fizzie, dobra, czyli to słuchajcie, jest jakiś boss z tego co widzę. Rozumiem, że będzie ciekawie, tak, tak, tak sądzę, chociaż nie wiem w sumie jak mamy go załatwić, w sensie, czy on ma jakiś w ogóle pasek zdrowia, czy to jest po prostu niezniszczalne dziadostwo, w sumie cholera wie. E, mam nadzieję, że mówię, da się tak jakoś załatwić, bo w sumie jeżeli nie, to, to tak słabo, tak, tak średnio bym powiedział. E, dobra, słuchajcie, może weźmiemy nasz naszą pestkownicę, ile można tak to nazwać, nasze piękne magnum. Tylko jak cholera nie wiem, czy tutaj, no mówię, mamy jakąś opcję. Eee, a, dobra, słuchajcie, no dobra. Rozumiem, że mamy o to, okej, okej, okej. Dobra, czy mamy go ogłuszyć? Dobra, raz, dwa, trzy. Dobra, okej, czyli mamy, słuchajcie, tutaj skakać po tych platformach, z tego co widzę. I jednocześnie, e, no, celować mu w oczy. W sensie, nie jest to takie oczywiste, ale no spróbujemy to w sumie zrobić. W sensie, I don't know, myślę, że to będzie całkiem fajne rozwiązanie, tylko muszę te platformy tutaj wyczaić. E, dobra, e, tutaj spróbujemy coś takiego zrobić, okej. Okej, tutaj mamy to. I tak, raz. Lecimy tutaj dwa. Oh yeah. Dobra, czyli mamy tutaj ciebie z powrotem. Czyli dobra, to jest akurat dosyć ciekawa sekwencja. Nie wiem, czy tutaj e, na dłuższą metę nie będzie to zbyt trudne, ale zobaczymy. Zobaczymy. Grunt, że jest dubstep w tle, więc to jest zawsze plus, plus dziesięć tutaj do... E, plus dziesięć, że tak powiem, słuchajcie, do umiejętności. Dobra, tutaj mamy ciebie z powrotem. Widzę, że się pali, słuchajcie. E, dobra, w każdym razie. Raz, dwa i trzy. Dobra, i znowu lag. O co chodzi? Halo, gro? Odpowiadaj, odpowiadaj. <laughs> Nie wiem, słuchajcie, o co chodzi. Generalnie chyba mi się po prostu dysk tutaj pali. W sumie cholera wie, wybaczcie za takie ścinki. W sumie nie wiem nawet, z czego to wynika, bo patrzyłem, nie wiem, po prostu może, może to z Windowsem, w sumie cholera wie. Ewentualnie, nie wiem, po prostu ten odcinek będzie krótszy, żeby po prostu tutaj nic się nie zepsuło w trakcie. Eee, dobra, dobra, mamy to, słuchajcie. <laughs> Tak swoją drogą. Nawet poszło szybciej niż myślałem, jakby nie było. Okej, no okej, nawet może pyknę w ogóle screena, bo to <laughs> wygląda naprawdę niesamowicie. No, dokładnie. Wyleciał tutaj w powietrze. Fajna sprawa, fajna, słuchajcie, sprawa. Okej, dobra, słuchajcie, więc misja tutaj ukończona. E, dostaliśmy tutaj achievementa ten balon. Okej, to nie wiem, czy ten achievement jest w ogóle widoczny. Chyba nie, chyba nie, chyba nie widzicie tutaj moich achievementów, ale trudno, niech będzie. No i dobra, słuchajcie, i myślę, że generalnie mamy to gotowe i zobaczmy.
Naprawiłam ci radio.
Co? Ty żyjesz?
Nie dam wygrać sterowcowi. To byłaby jakaś porażka.
Moja drużyna dziękuję ci za służbę. Do widzenia.
Czekaj! Daj znać, gdy znajdziesz Brylcreema, dobrze?
Tak, Brylcreem, oczywiście. Będziemy go szukać. Jeszcze raz dziękuję.
Spoko, nie ma sprawy, tylko nie bądź za, następnym razem takim, takim ziomkiem.
Rozmawiać. Do tego jest ładna.
Okej, pomów z dziewczyną w bazie Oksfordczyków. I słuchajcie, ja myślę, że generalnie jest to fajna rzecz, natomiast zostawimy to sobie już chyba na, że tak powiem, następny odcinek, gdyż ja mówię, muszę sprawdzić, o co chodzi z tymi dziwnymi lagami. W sensie wygląda dosłownie tak, jakby mój dysk po prostu tutaj umierał. Mówię, zobaczę, słuchajcie, może po prostu jest to jakaś dziwna rzecz, jakiś tutaj dziwny błąd. E, mam nadzieję, że mówię, ogólnie nie przeszkadzało wam to dzisiaj, e, gdyż mówię, na dzisiejszy odcinek, słuchajcie, to będzie wszystko. Dzisiaj trochę może krótszy odcinek, w sumie w kontraście do ostatniego, który był cholernie długi, ale mówię, muszę sprawdzić, co tutaj, słuchajcie, nie bangla, co tutaj jest e, źle, że tak powiem, z konfiguracją. Może to po prostu jakiś dziwny błąd, może coś większego, cholera wie. Grunt, że no, słuchajcie, widzimy się tutaj wkrótce już w że tak powiem, ósmym odcinku. E, myślę, że tutaj mówię, teraz będą się one pojawiały trochę częściej, mimo wszystko e, mam tutaj trochę więcej czasu, już maturka za mną i tak dalej, więc myślę, że tutaj spokojnie tą serię wkrótce skończymy, szybciej niż, że tak powiem, e, sądziłem, już nie zostało może aż tak dużo. No i co, i słuchajcie, jeżeli ten odcinek mimo tych problemów i tak dalej, mimo tego, iż był pewnie trochę dosyć cringe'owy, głównie przez to, że było więcej mojego gadania, a mniej gadania bohaterów, wam się podobał, no to zachęcam was tutaj oczywiście do zostawienia jakiejś łapy w górę, a jeżeli chcecie być na bieżąco, no to zachęcam was tutaj do subskrybowania mojego kanału na końcu tego materiału. No a póki co ludziska, ja się tutaj z wami żegnam, tak więc trzymajcie się i cześć!